No, heja, heja, kochani, witam Was ponownie z jeziora Drążno. No jak widzicie, już nade mną znowu jest parasol. Przed chwilą się zaczęło tak rozpadać. <coughs> Zaczęło padać. No nic, kochani, dzisiaj będę poławiał metodą feeder, klasycznie na koszyk. Rzucając zestaw już, czyli no odległość sobie już ustawiając odległość rzucania, rzuciłem tak, nałożyłem na haczyk pineczki i już mam brania bez koszyka. Także kochani, jest dobrze z tego względu, że będą brania, ale jest ciepło, bo będzie drobnica. No nic, kochani, widzicie, że pada, ja się nie boję, grunt, żeby nie było burzy. A mam nadzieję, że coś dzisiaj fajne rybki da. Dobrze, kochani, nazywam się Tomasz Guzek, zapraszam na weekendowe łowienie. No hejka.
Dobrze, moi kochani, <laughs> a w międzyczasie czekając, ja jestem już tutaj już rozłożony, już wszystko zabezpieczone przed deszczem, a w międzyczasie czekając na pierwsze branie, tfu, jakie pierwsze branie, już pierwszą rybę mam, to napijemy się kawki, bo nie wiadomo, kiedy będę miał czas, jak tutaj już przy samym spadku na dno już bierze. Dobrze, kochani, napijemy się teraz kawki. No, moi kochani, co ja mam powiedzieć? No, brania są takie, że klękajcie narody, no ale takie ryby, że jeszcze raz klękajcie narody. Po prostu można rzucać bez koszyka samą zanętę i ryba siedzi. A ja urobiłem tyle zanęty, także muszę trochę to powyrzucać. Widać, że tam coś większego chodzi. Widzicie, tam się spławia, ale nic większego nie chce wziąć. A łowię dzisiaj na czerwonego robaka. No i oczywiście na rubisa. Jak to widać, 4 pineczki. I zaraz będzie rybeczka. Jak się kotłuje.
Kuźwa. Jeszcze ukleja.
Ja pierdziul, nawet tam są ukle. No, moi kochani, korzystając z okazji, że nie pada, mogę was tutaj teraz wystawić za parasol i trochę z innego kadru nagrać. Niemiłosiernie ta drobnica nadal bierze. Tylko teraz zrobiłem pewny manewr. Dałem o numer większy haczyk. Dałem o numer większy haczyk, miałem brania akurat. I skróciłem przypon. Powiem wam, że pomogło. Biorą większe krąpie. Krąpiki. Krąpie to by mieli po 20 parę centymetrów. Ale to trochę pomogło. Bo tak rzucałem, co drugi rzut to kurde ukleja.
Jedyne co dobre, to co można refleks wyrobić, aby mi potrzebny, bo za tydzień mam zawody. Zanim ten filmik będzie puszczony, to ja będę po zawodach. Jedno co dobre, przynajmniej na dno może mi spaść koszyk. W locie mi ta drobnica nie zabiera. No teraz przechwaliłem, bo taka płoteczka mała. Fajna mi skubała. Nie, no nie wierzę. Ukla. Dobrze, kochani. Mówimy dalej.
Dobrze, kochani, zobaczcie sami, co ja tu dużo będę babulił. Brania są non-stop, raz daję z koszyczkiem, raz z zanętą, raz bez zanęty. I cały czas, czy na czerwonego robaka, czy na rubisy, to te same, te same. Zresztą zobaczcie, zobaczcie jak tutaj, jaka jest fajna, fajna zabawa. Jak już mówiłem, teraz przed chwilą miałem branie, także spróbujemy zaciąć i o, i siedzi. Nie. Musiał być znowu okonek, który taką właśnie płoteczkę trzymał w pysku, bo coś za mocno szła. Teraz było w tempo zacięte, ukleja kuźwa jogo mać. A nie, płoteczka mała. Teraz w tempo. Bardzo w tempo. W tempo. Ja, tempo, tempo.
Dobra, moi kochani, widzieliście tutaj co rzut to ryba. Ja jeszcze z półtora godzinki będę tutaj łowił, a my widzimy się na ważeniu. Dobrze, moi kochani, ja już powoli będę się tutaj składał, kończył te łowienie. Do końca cały czas biorą te małe, małe brzdągi, ale nic, człowiek głodny, wystarczy, na dzisiaj wystarczy. Ja jestem fajno, fajno wyłowiony. Przede wszystkim miałem trening przed zawodami. Kochani, do końca się spakuję i widzimy się na ważeniu. No dobrze, moje kochani, to teraz już nadszedł ten moment i zważymy to, co dzisiaj wydłubałem. Coś tam ci psiątków jest. No dobrze, moi kochani, widzieliście dzisiaj, ile tego dzisiaj tam natrzaskałem. No cóż mam powiedzieć, no nie chciały większe brać. Brały takie, jakie brały, przynajmniej się człowiek refleks poćwiczył. No ale coś tam brały, się miło posiedziało, chociaż pogoda nie dopisała dzisiaj, ale plus tej minusu jest taki, że nie było gorąco, nie było parno, nie było upalnie. Było w sam raz do siedzenia, a że deszcz padał, to pal licho. Dobrze, kochani, ja naładowałem akumulatory, za tydzień się widzimy. Widzimy się. Mam nocne zawody, zobaczymy, jak to tam pójdzie. Dobra, kochani, to na razie. Hejka, bye bye.